10 osób i jedna instytucja zostało uhonorowanych Nagrodą Miasta Kielce za 2019 rok. To prestiżowe wyróżnienie przyznawane jest przez stolicę województwa świętokrzyskiego od 25 lat tym, którzy przyczyniają się do promocji i rozwoju Kielc.
Przede wszystkim są dobrymi duchami, dobrymi ambasadorami i ludźmi takimi, którzy dają przykład innym, jak można z pasją dzielić swoje obowiązki zawodowe.
Aby rozpalić płomień w wielu potrzebna jest iskra. Te osoby są właśnie taką iskrą i życzę im, żeby zawsze rozpalały płomień w wielu jeszcze innych osobach, które potrafią pociągnąć za sobą.
Od 1995 roku przyznano 248 nagród miasta oraz 23 nagrody specjalne. Oto osoby uhonorowane za rok 2019. Ksiądz Krzysztof Banasik, zastępca dyrektora Caritas Diecezji Kieleckiej, gdzie koordynuje m.in. kolonie charytatywne czy wolontariat.
Nagroda jest dla mnie zaskoczeniem, na pewno miłym. Także bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy się przyczynili do tego, że tę nagrodę otrzymałem. Jest ona dla mnie może takim zatrzymaniem na chwilę, by się dziś cieszyć, ale z drugiej strony oczywiście też zobowiązaniem, motywacją do jeszcze takiej bardziej intensywnej pracy na rzecz naszego pięknego miasta.
Kolejną laureatką jest Ewelina Gronowska, aktorka teatru imienia Stefana Żeromskiego, która angażuje się także w przedsięwzięcia pozateatralne, wspiera kampanie społeczne i akcje charytatywne. Dzięki Tomaszowi Irskiemu Kielce zaistniały w środowisku osób głuchych w kraju i za granicą. Jest twórcą Teatru Plastycznego SEN, w którym występują osoby niesłyszące. Cezary Jastrzębski, historyk Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach, znawca i wielki popularyzator ziemi świętokrzyskiej.
Jeśli pasja łączy się z pracą zawodową, z jednej strony może to być kłopot, bo ciągle jesteśmy w pracy, ale też ciągle realizujemy te swoje zamiłowania. I to jest chyba najważniejsze, gdy uda się połączyć te dwa elementy, wtedy jest znacznie lżej.
Nagrodą Miasta uhonorowano także Annę Łakomiec, prezes Stowarzyszenia Kielecka Rodzina Katyńska. Kolejną laureatką jest Janina Łucak, założycielka Kieleckiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku Ponad Czasem. Nagrodę otrzymali także artyści Piotr Restecki, charyzmatyczny mistrz gitary, odważny i bezkompromisowy artysta, oraz Maksym Rzemiński, wybitny pianista, który często wspiera osoby potrzebujące. Janusz Wiśniewski to z zawodu lekarz, z zamiłowania śpiewak operowy i artysta malarz. Natomiast Anna Zielińska-Brudek to pedagog, dziennikarka, poetka, a także przez ponad 26 lat policjantka.
Jestem wzruszona tym, że akurat otrzymałam nagrodę.
Chciałabym wszystkim podziękować. Jest to bardzo dobry sposób, żeby nas mobilizować.
Laureatem Nagrody Specjalnej został Polski Czerwony Krzyż, Zarząd Okręgowy z siedzibą w Kielcach. W części artystycznej gali wystąpił Piotr Restecki.